Zostaw łapkę w górę i subskrypcję z dzwoneczkiem w ciągu pięciu następnych sekund, a jutro od swoich rodziców otrzymasz prezent w postaci dwa tysiące osiemset fałdolców. Moi drodzy, przypominam, że nadal możecie wygrać właśnie jakiś prezent ze sklepu. Wystarczy, że zostawicie subskrypcję z dzwoneczkiem, łapkę w górę pod tym filmem, w komentarzu napiszecie biorę udział oraz wasz nick z Fortnite'a i w sklepie użyjecie mojego kodu lol myślnik hexo. No a teraz lecimy! Siemano mordeczki, z tej strony ja hexo, w tym filmiku porozmawiamy sobie na temat pięciu ukrytych nagród Deadpoola. Koniecznie dajcie ten film do końca, a jeżeli jesteś na tym kanale, to koniecznie zasubskrybuj go wraz z dzwoneczkiem. No i też zapraszam cię na mojego Instagrama hexoity, ponieważ tam niedługo pojawi się naprawdę spoko konkursik. No a teraz bez przedłużania zapraszam was do oglądania. Także generalnie, moi drodzy, nagrodą numer jeden jest to styl do Deadpoola bez maski. Zapewne wiedzieliście, że takie coś istnieje, ale pewnie większości z was nie wie, jak go odblokować. Więc już wam mówię, generalnie no to jest to nagroda za ukończenie całego ósmego tygodnia wyzwań Deadpoola. A najdokładniej musimy w tym tygodniu znaleźć nadmuchiwany pływak Deadpoola, który znajduje się z tyłu jachtu i wystarczy, że do niego podejdziemy, no i go sobie zbierzemy. No a kolejne wyzwanie to zatańcz na imprezie jachtowej Deadpoola. I wystarczy, że ukończymy jedno wyzwanie, ponieważ tak jak tutaj widzimy jest napisane ukończ jedno dowolne wyzwanie, no i otrzymamy wtedy właśnie styl Deadpoola bez maski. No i generalnie, moi drodzy, z tym jednym wyzwaniem jest to naprawdę ciekawe, ponieważ dotychczas trzeba było ukończyć dwa wyzwania, żeby właśnie otrzymać jakąś nagrodę. I właśnie tutaj przychodzi nagroda numer dwa, a najdokładniej nadmuchiwany pływak Deadpoola, który wygląda tak jak widzicie na ekranie. No i za jego odebranie moglibyśmy otrzymać go też jako plecak, ponieważ w starszych sezonach, w sezonie z Ragnarokiem, Driftem i tak dalej, właśnie był taki podobny plecak w Fortnite, lecz był on biały i przypominał on bardziej takie właśnie plażowe, typowo wakacyjne klimaty, a w tutaj byśmy otrzymali właśnie taki oto Deadpoolowy plecak, który według mnie byłby naprawdę, naprawdę totalnie kozacki. Teraz przejdźmy sobie do kolejnej nagrody, a najdokładniej, naj, najprawdopodobniej w tygodniu dziewiątym otrzymamy nowy styl jeszcze do Deadpoola, a najdokładniej Deadpoola w pływającej masce, ponieważ, moi drodzy, wyciekło właśnie w, wygląd pokoju na ósmy tydzień Deadpoola, ponieważ jak wiadomo Deadpool co tydzień zmienia swój wygląd w pokoiku, no to właśnie w ósmym tygodniu wyglądał będzie on tak. I nie pytajcie dlaczego, dlaczego jest tu tyle Deadpoolów, ale właśnie przy komputerze widzicie tego oryginalnego, czyli tego w masce. No i w sumie to możliwe, że będzie on właśnie stylem, ponieważ w plikach gry znajduje się taki model. No i generalnie, moi drodzy, przejdźmy sobie do kolejnej nagrody, a najdokładniej jest to parasolka Deadpoola. Więc generalnie, moi drodzy, było już naprawdę wiele nagród Deadpoola, ale Epic Games jeszcze nie dodało parasolki. Generalnie dodawali oni parasolki z naprawdę wielu okazji, na przykład między innymi event John Wicka. Więc w sumie jest to coś więcej niż event z John Wickiem, właśnie ta kolaboracja z Deadpoolem, Więc wydaje mi się, że jak najbardziej pasowałaby tutaj parasolka Deadpoola za na przykład jakiś tryb z Deadpoolem, ponieważ taki też na dniach powinien się pojawić, ze względu na to, że właśnie ta kolaboracja dopiero się tak naprawdę zaczyna i gracze spekulują, że kolejny sezon, czyli rozdział drugi, sezon trzeci, może być właśnie e, powiązany dość sporo z Deadpoolem, dlatego właśnie wspominam o tej parasolce, że może ona zostać niedługo dodana. Teraz przejdźmy sobie do kolejnych kilku nagród i a najdokładniej jedną z takich sekretnych nagród jest to takie oto, taka oto muzyczka do lobby, a najdokładniej e, remix e, emotki freestyling. Generalnie no to otrzymujemy ją właśnie za polecenie na jacht, no i tak naprawdę to tyle. Tym bardziej, moi drodzy, to jest też taka emotka w plikach gry, w sumie bardziej animacja i fajnie też by było, jakby została ona dodana właśnie do sklepu z Deadpoolem. No i też przy okazji, moi drodzy, właśnie do Fortnite'a w obecnym pokoiku Deadpoola znalazły się dwa przedmioty, które były w plikach gry już naprawdę, naprawdę dawno temu. A najdokładniej ten shake oraz te fryteczki, które leżą na podłodze, ponieważ zostały one dodane chyba już z kilka miesięcy temu, no a teraz dopiero pojawiły się one w Fortnite właśnie w pokoiku Deadpoola. Tym bardziej niedługo pojawią się wyzwania agenta Bananka, za które będziemy mogli otrzymać taką oto właśnie darmową emotkę. Także co, moi drodzy, to by było na tyle. Jeżeli będzie właśnie jakieś więcej informacji na temat czegoś nowego związanego z Deadpoolem, no to koniecznie oczywiście was o tym poinformuję. Ja byłem Hexo, no i co, do zobaczenia i cześć!